Witam serdecznie, T V L dwadzieścia cztery, Leszek Stanisław Kaczmarek.
Halo.
Dzisiaj jest dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Właśnie odezwał się głosik o imieniu i nazwisku.
Krzysztof Apolinarski.
Witamy i zaczynamy, kochani, e, transmisję. Witam serdecznie, Krzysztofie. Zgadnij, jak jestem dzisiaj ubrany. Nie ukrywam, szanowni go-, y, widzowie, że my się znamy, ponieważ dlaczego? Bo...
Znamy się z treningów w klubie Warta Blind Football, gdyż Leszek jest naszym obrońcą, gra w piłkę nożną dla osób niewidomych i słabowidzących. Tak więc no, stąd się znamy. Jest moim przyjacielem, a zarazem zawodnikiem w naszej drużynie.
Ej, no właśnie, Krzysztofie, y, zgadnij, jak jestem ubrany.
A? No domyślam się, że jesteś ubrany w barwy biało-czerwone, jako że łączymy się...
Ej, nie. Na zielono, zieloną koszulkę mam.
Łą...
Zieloną koszulkę mam, <laughs> tak.
Tak.
Założoną. E, dzisiaj bez po-, nie, bez, nie bez powodu dzwonię dzisiaj do trenera, dlatego że Krzysztofie, powiedz widzom, gdzie jesteście.
Jesteśmy razem z reprezentacją Polski na turnieju interkontynentalnym w Indiach, w miejscowości Cochin i całkiem niedawno zakończyliśmy pierwszy mecz w turnieju.
A jak to się stało, że tam się znalazła prezentacja Polski? Opowiedz widzom.
A reprezentacja, reprezentacja Polski wywalczyła sobie awans do tego turnieju w ubiegłorocznych Mistrzostwach Europy. Zajęliśmy miejsce premiujące nas grą w, i udziałem w, w tym turnieju właśnie tutaj w Indiach i tym sposobem znaleźliśmy się tutaj.
Yy, możemy się pochwalić też, że dwóch od nas, od Warty Poznań, jest też, też, yy, w Indiach. Zgadza się?
Trzech.
Trzech? A, trzech! To jeszcze jest Robert Kaczmarek, tak?
Tak jest, dokładnie. Jest Robert, jest Robert Kaczmarek, jest Patryk X i jest Łukasz Pawlik.
A, nasz... No to um, powiem tak.
Siedzą obok mnie, a akurat te dwa trutnie siedzą obok mnie, także <laughs> słyszą ciebie.
Zaraz z nimi poroz-, zaraz z nimi porozmawiam przy okazji, jak już są. E, to ja, trenerze, no do, do ciebie mam pytanie, e, bo zanim zada, zadam to pytanie, e, Po piątej godzinie naszego e, polskiego czasu, e, po piątej odbyło się u was, która to godzina była? ósma trzydzieści, tak?
ósma trzydzieści, tak.
Tak, e, i odbyło się mecz. Jakie wrażenia po meczu pierwszym? I z kim graliście?
Dziś, dziś zagraliśmy pierwszy mecz w turnieju. Generalnie nie tylko był to nasz pierwszy mecz w turnieju, ale to był w ogóle pierwszy mecz tego turnieju, także gdzieś otwieraliśmy tym meczem cały turniej. No niestety yy, z mizernym skutkiem dla nas, ponieważ to przegraliśmy zero jeden. W słabej, słabej grze na pewno i wynik, i sama gra nas zupełnie nie, za, nie zadowalają nas zupełnie, zupełnie, zupełnie.
Oj.
Ja nie chciałbym analizować, co się stało, ponieważ jeszcze tutaj pierwszy trener, nie siedliśmy z pierwszym trenerem, nie przeanalizowaliśmy tego meczu, także na pewno nie chciałbym analizować, co się stało i, i z jakiego powodu przegraliśmy, ale, ale nie był to najlepszy mecz w naszym wykonaniu. Jesteśmy wszyscy tutaj, cała drużyna mocno, mocno naszą postawą jesteśmy rozczarowani i troszkę mamy do siebie żalu. Może nawet nie troszkę, a dużo żalu, że nie, potrafi, nie potrafiliśmy dźwignąć tego tematu.
Co, co, co tam nie, co tam nie wyszło? Co tam nie wyszło takiego, że jesteście troszeczkę, tak powiem, zawiedzieni tą sytuacją, co było na boisku? Co tam nie zagrało?
Uff. No tak na szybko, no na pewno gdzieś, na pewno troszkę zmęczył nas klimat. No, strasznie gorąco, wilgotność powietrza bardzo duża. Czasu na aklimatyzację było bardzo mało, bardzo długa podróż wyczerpująca, ale no, nie szukałbym tutaj wytłumaczenia. Nie, nie potrafię na tą chwilę, znaczy nawet potrafić bym potrafił, natomiast nie chcę, nie chcę, nie chcę tutaj naszym słuchaczom i przedstawiać sprawy, dopóki nie zrobimy tego, tego tutaj razem z drużyną. Także, także nie będę wychodził przed szereg.
Nie, po prostu nie, za, nie załamujmy się, tak?
Tak, no są kolejne mecze, czekają nas w grupie jeszcze trzy.
Właśnie, yy, ta właśnie, kiedy najbliższa reprezentacja Polski zagra e, mecz i kolejny z kim?
Jutro gramy z Egiptem o godzinie szesnastej czasu tutaj indyjskiego w Cochin, czyli w Polsce to będzie trzy i pół godziny do tyłu. To to będzie dwunasta trzydzieści czasu polskiego.
Mhm. E, teraz mam pytanie właśnie do kapitana z naszej Warty Poznań, e, jeżeli można um, z nim porozmawiać, trenerze.
Już podaję.
Witam serdecznie <clears throat> wszystkich słuchaczy, witam Ciebie, Leszku.
Witam serdecznie. E, grałeś wczoraj, dzisiaj przepraszam. Byłeś na boisku?
Mm, tak, tak, pod koniec meczu wszedłem na paręnaście minut.
I ja, co odczuwałeś, jak, jak widziałeś, że coś się nie tak dzieje?
To znaczy, no, tego, że nie tak się dzieje, no to, to można powiedzieć, nie, nie było tak zauważalne na, na boisku, no bo to jednak stres, emocje, to wszystko, te, ta aklimatyzacja, to wszystko.
Bo wiem, że potrafisz latać po całym boisku. To wszyscy wiedzą. <laughs>
No tak, ale tutaj, tutaj jednak, jednak byłem trochę, że tak powiem, od, od, odbarczony tym, bo jednak miałem swoją pozycję, na której grałem i, i, i pilnowałem swojej strefy, więc tutaj było no, całkiem inna gra niż, niż taka w klubie, nie?
Powiedz mi tak, e, a posiłki jak wyglądają e, przed e, właśnie meczem, e, który dzisiaj odbył się? De-, e, lekkie jedzenie było, ostre, przygotowa-, i tre-, a potem
No, powiem tak, no, każdy, każdy patrzał, że tak powiem, pod swoim względem, żeby się po prostu nie najeść, no, żeby no, dobrze się czuć, żeby nie być pełnym, bo wcześniej mieliśmy dosyć ten, te, te, te śniadanie dzisiaj o szóstej rano, ale no całkiem inne niż, niż u nas w kraju, no, no pikantne, ale, ale idzie zjeść.
powiedz, e, chciałbyś tam zamieszkać?
Nie, zdecydowanie nie.
<laughs> W, w, to w, w,
Ja jestem Polakiem z krwi i kości i, i ja wolę tam zostać.
wolisz wrócić do Polski i zostać piłkarzem Polski i prezentacji przede wszystkim, prezentacja
Tak, dokładnie. Ja jestem zakochany w swoim polskim schabowym.
<laughs> tej i, i kapustą przesmażoną oczywiście.
Dokładnie.
Tak, dziękuję ślicznie kapitanowi Patrykowi Iksowi.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich.
Kochani widzowie, jak słyszeliście, prezentacja Polski jest w Indiach. Jutro grają kolejny mecz o godzinie szesnastej. Naszego czasu polskiego to, polskiego to będzie około trzynastej godziny, jeżeli się nie mylę. Tak, trzynasta.
dwunasta trzydzieści. dwunasta trzydzieści, Lesiu.
A dwunasta trzydzieści, no byli, blisko byłem, tak jest. Szanowni, szanowni goście, e, dziękuję widzowie, dziękuję kapitanie.
A może, a może jakieś pytanie do Łukasza, Leszku?
E, dobrze, może być pytanie do Łukasza, oczywiście. Łukasz,
Bo, bo też dzisiaj, też dzisiaj zaliczył debiut, znaczy może nie debiut, ale debiut w dużym turnieju.
dobrze, dobrze, jeżeli, jeżeli, jeżeli tak, no zapraszam do, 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 do pod y, telefon i przepraszam serdecznie wszystkich widzów, którzy e, z, z początku były małe komplikacje, e, przerywa, bo to łączy się przez Messengera, wiadomo, że dosyć daleko są, ale chyba, chyba nie jest aż tak źle. To był taki, taki chwilowy moment. Witamy Łukasza, naszego, tak powiem, Warty Poznań Batona.
Witam słuchaczy, <laughs> cześć Leszku, miło cię słyszeć.
Jak się czujesz po debiucie na boisku?
Już myślałem, że mnie pominiesz, ale na szczęście ci się przypomniało.
Wybroni, wybronił, wybronił cię trener Krzysztof, e, dlatego też, też nie zamierzałem, oczywiście zamierzałem z tobą też porozmawiać, ale, ale też te, również czas goni.
<laughs>
E, takie powiem krótkie, krótkie pytanie. Tak jak mówiłem, e, jak się czujesz e, mm, po debiucie na boisku w dniu dzisiejszym o ósmej trzydzieści, co był mecz, który oglądałem?
No ja zagrałem w drugiej połowie, nie wiem, około pięciu minut chyba. E, to był mój drugi mecz w reprezentacji, no i oczywiście pierwszy na takim mm, dużym turnieju. E, stres, emocje, no i chyba najfajniejsze to jest to, że można było zaśpiewać Mazurka Dąbrowskiego e, z ręką na serduszku, na, e, na orzełku i to chyba, chyba naj, najfajniejsze, co może e, człowieka w życiu spotkać. Reprezentować swój własny kraj. Tak jak wcześniej tutaj mówiliście, no, jesteśmy przywiązani do własnych barw i, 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 i własnej tradycji.
Mm.
I, I to jest chyba najpiękniejsze, że możemy reprezentować kraj w innym, no, na innym kontynencie.
Jak długo lecieliście? Powiedz widzom.
Lecieliśmy dziewięć, nie wiem, około dwunastu godzin, czy więcej nawet. Coś gdzieś, no gdzieś koło piętnastu godzin chyba.
To było pewnie zmęczenie było. I ba-
No po podróży oczywiście, że tak, jeszcze te przesiadki i w ogóle, no podróż ogólnie męcząca.
No to, no to zachęć e, wszystkich widzów do, do oglądania jutro transmisji, Łukaszu, nasz batonik.
Jednak jest to odległość duża. Kochani widzowie, zapraszamy do oglądania następnych meczy. Będzie dobrze. Pierwsze koty za płoty, pierwszy mecz. Trochę nie wyszło, ale będzie lepiej, więc zapraszamy do oglądania. Bądźcie z nami.
Dziękuję ślicznie T V L dwadzieścia cztery, Leszek Stanisław Kaczmarek. Dziękuję ślicznie, do następnego, tak powiem, widzenia.
Dzięki piękne również. Pozdrawiam, Leszku.
Pozdrawiam.